Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami kolejny odcinek ze Skyrima. Oczywiście dalej kierujemy się w stronę Ivarstead, skąd będziemy udawać się do Siwobrodych, bo jak już mówiłem, chcę sobie rozpocząć wątek Dragonborn, a żeby w ogóle go rozpocząć, no to muszę najpierw przejść właśnie tą misję z Siwobrodymi. Jakoś nie za bardzo mnie tam ciągnie, bo nie przepadam za wątkiem głównym w Skyrimie, ale no cóż, jak trzeba, to trzeba. W poprzednim odcinku troszeczkę pozwiedzaliśmy pewną jaskinię. Dość ciekawie było, sporo tam przeciwników było. Troszeczkę się pomęczyłem z ostatnim przeciwnikiem po prostu. Ale jakoś to w końcu poszło. Swoją drogą zarobiłem tam jeszcze 17 tysięcy strzał, co również jest dość ciekawe. Ale idziemy dalej, z tym, że czy ja w ogóle tędy dojdę. No właśnie, ja muszę się tutaj jakoś na tą ścieżkę dostać. I tak naprawdę to mogę spróbować jakoś tędy, ale nie wiem, czy mi się to uda. Dobra, ale tędy chyba się przedostanę, dokładnie. Czyli mamy tutaj spokojne wejście. Zobaczymy, czy jeszcze coś po drodze sobie odwiedzimy, czy nie. O, pobiegamy sobie troszeczkę taką kamerą, już dawno nie widzieliśmy naszego bohatera. Nie wiem, czy jeszcze będziemy coś odwiedzać. Zobaczymy, jak będzie coś ciekawego, to wejdziemy. Ale tak ogólnie, no to kierujemy się oczywiście prosto do Ivarstead. Czy jakkolwiek się ta wioska nazywa, nie jestem pewien jak dokładnie. Jakaś modyfikacja mi tutaj zmieniła na język angielski, nie wiem czemu tylko tutaj ta misja jest po angielsku, ale to nieważne. Chyba się zbiera na burzę z tego, co słyszałem. Tam u Siwobrodych i tak w sumie dobrze, że do nich idziemy, bo z tego, co pamiętam, to po prostu... O, jakiś niedźwiadek. Z tego, co pamiętam, to po prostu zdobędziemy tam tak jakby te trzy poziomy Fus Ro Dah, więc będziemy mieli mocniejszy znak. Odpuszczę sobie tego niedźwiedzia, nie chce mi się z nim walczyć. A Fus Ro Dah to jest taki no, najefektywniejszy znak w Skyrimie. No może nie najefektywniejszy, ale taki najbardziej popularny. Pamiętam, że kiedyś na YouTubie była naprawdę cała masa filmików z tym związanych, że a po prostu do różnorakich filmów podkładany był właśnie ten dźwięk Fus Ro Dah. I takie tam, jak <laughs> chcecie, to sobie wpiszcie po prostu na YouTubie.
Jeśli znasz prawdziwych synów i córy Skyrim, masz iść do nich do
Tych filmików jest cała masa, tam jest po prostu naprawdę dużo tych różnych przeróbek i niektóre są naprawdę fajne. A, mamy tutaj nową misję, dołącz do buntu gromowładnych. Tutaj nawet jeszcze nie wiem, do kogo będziemy dołączać. Potem zadecydujemy. Na razie nie ma czasu o tym myśleć, bo jak już mówiłem, kierujemy się na wyspę Dragonborn. Tam myślę, że sporo czasu sobie spędzimy. Z racji tego, że ja tego dodatku jeszcze po prostu nie przeszedłem nigdy, troszeczkę go tam liznąłem, że tak powiem.
Więc będziemy sobie razem to odkrywać, o ile wy oczywiście nie graliście w Dragonborna. Już zbliżamy się do wioski, już pojawia się na minimapie. Znaczy nie na minimapie, tylko powiedzmy na kompasie. Aż bełtem. No i pięknie zabity troll. Bełt sobie bierzemy. O, skóra warta 50. Wow, mój udźwig. Nie mogę już nic zbierać w ogóle. Mam nadzieję, że w tym Ivarstead będzie jakiś handlarz. Aha, tutaj jeszcze mamy kogoś. Może jakieś złoto będzie miał. Niestety nic. Tak to nic już nie mogę zabrać po prostu. Ale dobra, w Ivarstead może tak kogoś znajdziemy, chociaż sprzedamy kilka rzeczy. Albo nawet możemy zrobić w ten sposób, że wiecie, odkryjemy sobie to Ivarstead, cofniemy się na chwilę do domu i tam sobie kilka rzeczy poodkładamy. Zresztą muszę sobie spojrzeć, co ja tu w ogóle mam, bo... Aha, tutaj mamy tą umbrę, to by można w ogóle schować do domu, ale jest tu, kurczę, sporo rzeczy, które chciałbym sprzedać. Tych kosturów jest naprawdę dużo. Tutaj jakiś kaptur mamy, kolejny kaptur, to naprawdę trzeba by sprzedać wszystko. Dobra, no może tutaj w Ivarstead będzie jakiś kowal, czy chociażby handlarz jakiś, żeby chociaż trochę tych przedmiotów od nas wziął. A my już tutaj jesteśmy pod górą. Dobra, no i jest i Ivarstead.
A, zatem podróżujesz. Na pewno znasz wiele opowieści spoza tego nudnego miasta.
Szukałem cię.
No właśnie, tak myślałem, że to jest kurier.
Mam dostarczyć coś wprost do twych rąk. Zobaczmy. W Gwieździe Zarannej otwierają nowe muzeum i to chyba na tyle.
A, to jest po prostu zaproszenie do muzeum, no dobra.
Muszę iść.
No i tak, z tego co pamiętam, to tutaj można było sobie misję wziąć.
Znowu wspinasz się na 7000 stopni, Klimek?
Przechodzisz tędy w drodze. W większości żywność jak suszone ryby i solone mięso. No wiesz, rzeczy, które długo zachowują świeżość. Siwobrodzi nie wychodzą zbyt często, jeśli wiesz, co mam na myśli. Cóż, to swego rodzaju porozumienie między nami. To znaczy, czułbym się źle, gdybym miał brać od nich pieniądze za odrobinę zakonserwowanego pożywienia. Problem w tym, że moje nogi to już nie to samo co kiedyś i wspinaczka po 7000 stopni jest wyraźnie odczuwalna.
Dobra, no to pomożemy mu oczywiście.
Naprawdę? To byłoby miłe z twojej strony. Proszę, weź ten worek z zapasami. Na szczycie schodów znajdziesz skrzynię na dary. Po prostu włóż worek do środka i zrobione.
No okej. A, tu już sobie odpuścimy rozmowę.
Nie dziś. Nie jestem gotowy na wspinaczkę na wysokich rogach.
No i tak, czy tutaj cokolwiek będzie, no naprawdę to jest malutka wioska. Tutaj mamy jakąś karczmę.
Hej, uważaj!
Więc może ktoś tutaj będzie. Jakaś karczma, tutaj jest chyba zwykły dom. No swoją drogą oni tutaj obok siebie mają jakieś grobowiec, coś w tym stylu. W sumie możemy tam zajrzeć. Dobra, no wejdziemy do tej gospody, może chociaż u karczmarza coś sprzedamy.
Witaj w gospodzie Wilemira. Daj znać, jeśli czegoś zapragniesz. Na twoim miejscu zaspokójmy ten apetyt, dobrze?
Zobaczymy. Czy on ode mnie coś kupi w ogóle? No właśnie. Niestety nic. No i to jest ten problem.
Jeśli wybierasz się do klasztoru, uważaj. Na dół droga daleka.
Więc tutaj niestety nic nie sprzedamy. Więc myślę, że moglibyśmy się udać. Dobra, już nie będziemy szli do domu. Tylko po prostu udamy się do... Aha, dobra, nie ten przycisk. Udamy się po prostu do Białej Grani i tutaj u tego kowala sobie po prostu sprzedamy jakieś tam przedmioty. Nie muszę wszystkiego sprzedawać, sprzedam kilka, tylko żebym miał chociaż trochę miejsca i tyle. Tutaj przy samym początku, przy samym wejściu jest właśnie kowal. Akurat mamy noc, więc musimy sobie troszeczkę poczekać. Bo jak wiadomo, tutaj w Skyrimie ludzie w nocy śpią po prostu. No bo chociażby w Morrowindzie to ludzie stali przez całą dobę. Tutaj na zewnątrz. Jeszcze jej nie ma. Dobra, teraz jest. Właśnie o nią mi chodziło.
Mam tu miecze, hełmy, praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
Ona ma 1000 ponad, więc coś jej tutaj sprzedamy. Aha, jeszcze chciałbym troszeczkę przedmiotów poniszczyć. Dobra, wiecie co? No, troszeczkę będzie taki odcinek do
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
uporządkowania ekwipunku, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. No, to są rzeczy, które czasami w Skyrimie trzeba robić. Pewnie zrobiłbym to jakoś poza nagraniem, ale jak już zacząłem nagrywać, to po prostu zrobimy sobie to już razem. Bo po prostu nie spojrzałem sobie na początku do ekwipunku i nie wiedziałem, że jestem tak przeciążony. No a więc po prostu razem sobie troszeczkę połazimy po tych kupcach i tak dalej.
No właśnie.
Pomagasz w psiarni? Cuchniesz jak smukły kundel.
No właśnie, bo jestem wilkołakiem, więc czuć ode mnie psem, czy też wilkiem. Właśnie tutaj w Smoczej Przystani mamy tego maga, u niego będziemy mogli sobie sprzedać te kostury, bo na przykład taki kostur, który daje światło, to nie za bardzo mi się przyda. Tam z jeden kostur sobie zostawię, bo czasami są przydatne. Z tego co pamiętam, to w jakimś tam odcinku właśnie coś tam używaliśmy jakiegoś kosturu. No i do czegoś nam się tam przydał. Dobra, magiczny katalizator. I coś sobie tutaj poniszczymy. No właśnie, chciałem mieć zaklęcie do napełniania dusz. Odporność na mróz może być. Otwieranie zamków. Dobra, zniszczę to. Do zdrowia akurat sobie chyba nosimy. Pierścień magii. Również zniszczymy. Dobra, i te dwa przedmioty sobie zostawimy, bo nie jestem pewien, czy ich po prostu nie nosimy. Nie tutaj. Gdzie są moje buty? Ja mam płytowe buty, a orkowe są lepsze. No to oczywiście zakładamy je sobie. Nie wiem, czemu ich nie założyłem. Tutaj jeszcze był ten naszyjnik. Ja i tak go nie noszę. Nosimy sobie amulet Stendara. A to sobie rozwalimy ten naszyjnik również. Tam 20 punktów zdrowia to nie jest jakoś dużo. Dobra.
Jarlem Białej Grani. Nie przeproszę za to, że rozmawiam z mym ludem.
Tam się coś kłócą, ale nieważne.
Ten przeklęty konflikt. Rozejrzyj się.
On ma 500 tylko niestety. Ale dobra, kostur jakiś sobie tutaj sprzedamy. O właśnie, ten światło na pewno mi nie będzie potrzebny. Ogniste pociski, a tutaj mamy błyskawice. Dobra, sprzedamy sobie tych ognistych pocisków. I tutaj jeszcze mamy ożywienie, z tym, że on i tak nie ma już pieniędzy po prostu na to. Ale kilka tutaj amuletów możemy mu sprzedać jeszcze. No słabo tutaj z pieniędzmi stoisz. Dobra, sprzedamy sobie jeszcze to. I tak już tego udźwigu mamy sporo więcej.
Pamiętaj, że umysł jest najpotężniejszą z broni.
Dobra, i teraz jeszcze lecimy do tego kowala. I tam sobie u niej jeszcze sprzedamy kilka broni, czy też jakichś pancerzy. No i sprzedamy to i po prostu wracamy sobie do Ivarstead i będziemy się już kierować właśnie w stronę Siwobrodych. Nie wiem, czy w tym odcinku to... Nie wiem, czy w tym odcinku w ogóle do nich dojdziemy. Bo z tego co pamiętam, no tam ta wędrówka troszeczkę trwa. No jest tam te 7000 stopni, więc może trochę nam to zająć. No ale jak nie, no to co, po prostu dokończymy sobie to w kolejnym odcinku.
A no i tak, ja standardowo sobie poprzypominam wam na przykład o tych kartach, które znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu.
Bóstwa ci sprzyjają.
Tam one są oznaczone literką I w takim kółeczku. Jeśli chcecie sobie zobaczyć na przykład playlistę tej serii, czy też inne filmy, to jak najbardziej wejdźcie tam sobie i po prostu obejrzyjcie sobie to, na co tam macie ochotę. Ja tam zawsze kilka filmów umieszczam.
Mam tu miecze, hełmy, praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
Dobra. No i co? Sprzedajemy najpierw bronie jakieś. To mi jest niepotrzebne, z tego sobie korzystamy. Ten ma 24. Ale nie, sprzedamy sobie to, będziemy korzystać z tego innego. Strzały i bełty nic nie ważą, więc zostawiamy sobie oczywiście tutaj te kaptury. No i tą tarczę. No i dobra, <laughs> od razu mamy więcej udźwigu, już teraz bez problemu możemy sobie zbierać jakieś tam przedmioty.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
I teraz wracamy po prostu do Ivarstead. Przenosi mnie z powrotem do tej lokacji, w której jestem, bo klikam sobie E przez przypadek zamiast lewego przycisku myszy. A to jest po prostu przyzwyczajenie z Wiedźmina 3, nie mogę się wygadać, w którego ostatnio sporo czasu gram. Swoją drogą świetna gra, ale to o Wiedźminie to możecie sobie posłuchać na innych materiałach. Z Wiedźmina sporo tych materiałów wstawiłem, więc jak macie ochotę, no to właśnie sobie przejrzyjcie. Dobra, no to co, idziemy. Ale sądzę, że jednak nie dotrzemy w tym odcinku. Poczekamy sobie troszeczkę, bo wolę podróżować w dzień jednak. Nie dość, że jest ładniej po prostu, no to jeszcze YouTube dość zmniejsza jakość i po prostu jasność filmików, więc to jest dla was lepiej, żeby był dzień. Ja i tak mam ustawioną jasność w Skyrimie na jak najwyższą, a nie chcę rozjaśniać w programie do montażu, no bo po prostu wtedy się traci na jakości film. Na filmie się po prostu traci jakość. O, tak może będzie lepiej. Aha, tutaj możemy sobie czytać to. Przed narodzinami człowieka Mundusem <laughs> władały smoki i słowa były głosem, a mówiły tylko w prawdziwej potrzebie. Albowiem głos mógł zaćmić niebo i zalać ziemię. Dobra, te tabliczki sobie odpuścimy. Będziemy szli po prostu prosto na górę. Wow, ale mi wyskoczył tutaj. Ja go słyszałem wcześniej, ale nie zauważyłem. O, jakiś ten niedźwiedź zamulony, nic mi tutaj za wiele nie zrobił. Pazury niedźwiedzia. O, zjemy sobie te pazury niedźwiedzia. No właśnie, przejrzymy sobie, co tutaj możemy skosztować. Dobra, a resztę znamy. No to idziemy dalej, powspinamy się troszeczkę.
O, czemu mi wzięło tutaj te strzały, te jakieś inne? Ja chcę sobie korzystać tutaj ze stalowych, 17 tysięcy. Do kus chyba nie ma sensu strzelać, nie ma po co ich zabijać. No zobaczymy, czy w tym odcinku zdążymy. Bo ja tu już wiele razy powtarzałem, że no ja po prostu nie mogę zbyt dużych materiałów wstawiać z racji tego, że mój internet jest słaby po prostu. I takie przesyłanie dłuższe, znaczy takie przesyłanie dłuższych filmów trwa zdecydowanie za długo.
Uważaj na wilki, jeśli zamierzasz iść na wysoki Hrothgar. Lubię tu przychodzić, iść stopniami, oglądać góry.
Aha. Czyli sobie ogląda, po prostu zwiedza.
Czasem po drodze schwytam jakąś.
Aj, prawie bym spadł tutaj ze szlaku. No nie byłoby fajnie, gdybym już na samym początku spadł. Znowu niedźwiedź, tym razem nie zdążyłem wyciągnąć broni. Ten mi tam o wilkach gadał, a tutaj zdecydowanie, zdecydowanie groźniejsze są niedźwiedzie raczej. Dobra, zabity. No, a pazury sobie właśnie weźmiemy. Teraz wypadałoby się troszeczkę uleczyć. No właśnie, mamy poziom, przecież zaraz go sobie rozdamy, tylko się uleczę. Oj, lodowy upiór. Kurwa, naprawdę tak dużo mi wziął? Nie lubię z nimi walczyć, naprawdę tak mnie denerwują one, że po prostu... O, bo jeszcze muzyka leciała, myślałem, że jeszcze jeden tutaj przyleci. Na szczęście nie. No i właśnie rozdajmy sobie ten poziom. Dodajmy do zdrowia znowu. Łucznictwo, właśnie, mamy 40. No i jest, dobra, na to właśnie czekałem. Chciałem sobie właśnie mieć to spowolnienie czasu, to jest naprawdę bardzo przydatne w strzelaniu. A z tego łuku czy też kuszy to sporo sobie strzelamy. Więc takie coś nam się przyda.
Dobra, no do przejścia mamy jeszcze sporo. Wiecie co, myślę, że w tym odcinku sobie to zakończymy po prostu, a w następnym już wejdziemy sobie do samego końca i wszystko, co tam jest związane z Siwobrodymi, sobie wykonamy. To, co nam jest oczywiście potrzebne, bo nie będziemy tam jakiejś misji wykonywać, ale z tego, co pamiętam, to tam jest, nie wiem, czy jakieś szkolenie, no coś w tym stylu. Więc po prostu w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek, a w kolejnym już sobie dokończymy całą tą sprawę z Siwobrodymi. Tak więc jeśli film wam się podobał, no to standardowo tam zostawcie łapkę w górę, czy też jakiś komentarz. Do usłyszenia, cześć!